Pod koniec XVIII wieku trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, dokonali jej rozbioru. W 1795 roku Polska przestała istnieć jako państwo. Przez 123 lata Polacy znajdowali się pod panowaniem obcych władców, którzy chcieli zniszczyć naszą tradycję i polską mowę. Toczono bitwy orężem, słowem i wiarą. 123 lata wytrwale i z mocą. Walczono polskością, którą Polak wysysał z mlekiem matki, tradycją, którą krył w sercu i nadzieją, że święte słowa Bóg, honor i ojczyzna kiedyś z dumą będzie można wypowiadać w wolnym państwie polskim.
Wiersz Wandy Chotomskiej Twój dom. Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Po nieudanych, krwawo stłumionych przez zaborców powstaniach narodowych, po wielu latach prześladowań i represji, w 1914 roku, kiedy w czasie I wojny światowej trzej zaborcy stanęli do walki przeciw sobie, pojawiła dla Polaków nadzieja na walkę o wolność.
My dzisiaj, polskie dzieci, dziękujemy obrońcom naszej ojczyzny. Dzięki wielkiemu poświęceniu bohaterów, którzy nie zawahali się zapłacić życiem za wolność Polski, żyjemy spokojnie w naszych małych ojczyznach. Pragniemy Wam za tę ofiarę z całego serca podziękować. Niech żyje Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami Ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj.